Cześć, witam Was, tu Kuba 2010, a w dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jak tworzę konto na S1. To będzie konto, na którym będę nagrywał filmiki, bo na tamtym nie mam za bardzo już co nagrywać, a że lubię nagrywanie, tak więc no, weźmiemy sobie tego typka i to będzie profesja mag, zwiadowca, wojownik. Weźmiemy sobie, no, zwiadowcę, chociaż wiem, że no niech będzie, dobra, zapisujemy. Imię postaci, to pominę tę czynność. Dobrze, mamy tu takie jakby małe, małe problemy techniczne, z tego względu, że wszystko wpisuję, hasło, e-mail, imię, klikam OWH, OK, i błąd, brak wolnych miejsc na serwerze. Co to jest, ludzie? Dobrze, to więc wybierzemy sobie inny świat. Będzie to świat, niech będzie trzeci. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie takich problemów. To jest absurdalne, nie powinno czegoś takiego być. Co to jest, ludzie? Te reklamy jeszcze mnie dobijają. Nie, szlak mnie tu zaraz trafi. Dobrze, to postać sobie stworzę później. Zwiadowcy bierzemy i tym razem próbujemy. Imię Kubsztalyt. Czekaj. I proszę Państwa, mamy już to konto. Dobrze. Więc wita się z Wami Kubsztalyt. Dobrze. Wchodzimy w bohatera. No. To jest nasze najnowsze konto, na którym będę nagrywał.
I co by tu teraz? No, pierwsze co, zbrojownia. Myślę, że najważniejsza rzecz, jak się stworzy konto, na razie to kupimy sobie pas. Tak, kupiliśmy pas. Buty, nie będziemy łazić na bosaka i jakieś szmatławce jeszcze na siebie włożymy. Dobrze. Karczma. Myślę, że to będzie dosyć opłacalne. Czekajcie, przewinę. Dobra, jestem z powrotem. I już nam się załadowała karczma. Na hita go zdjęliśmy. Dostaliśmy grzyba. Odblokował nam się jeden order. I myślę, że jest dobrze. Dalej, gabinet magii. Kupimy sobie to. Wypijemy tę potkę. I co dalej? Znowu idziemy do karczmy. Weźmiemy sobie tą misję i... Dobrze, no... Gildii oczywiście nie mamy. Na razie nawet założyć nie możemy. Także... Zostało 8, 7, 6, 5 sekund do zakończenia misji i już. Dwa hity pójdą. I nasz triumf. Brawo. Poziom drugi i kolejny order odblokowany. Dobre to jest, więc sobie zmienimy. A tej szmaty się pozbędziemy.
Trochę czasu nam zajmie, jak aż polepszymy te konto, ale no cóż, nie przeszkadza mi to. Dopiero zaczęliśmy grać, niecałe 3 minuty temu już mamy drugi level. Na razie będę się starał, żeby wypełnić choć trochę jeszcze nasze EQ. A teraz przechodzimy do... albo nie jeszcze. Do S14 przejdziemy tak na 2 minuty przed zakończeniem. I czekajcie chwilkę jeszcze, to wam pokażę tę misję. I idziemy na S14. I już za chwilę nam się załaduje karczma. I walczymy. Zauważyliście, że im wyższy level i im no, co misję je... Na początku zdjąłem typka z karczmy na hita, potem na 2 hity, teraz chyba poszło na 3. Nie wiem, jak to działa, ale dużo to nam dodaje doświadczenia. Wchodzimy na S14. I ładuje nam się S14. Czekajcie, muszę się zalogować. I jesteśmy na S14. Idziemy do gildii. W gildii się nic nie zmieniło. Idziemy na lochy 6, na szóste lochy z 50. Zaatakowała nas gwardia druga. I mamy nową tarczę oraz nowy pierścień. Tamten sprzedałem ze względu, że był słabszy, mimo to, że był z lochów. No, ten nam dodaje siły 229, a ta tarcza nie dość, że fajnie wygląda, to dawała plus 8 siły. Niedługo mi się skończy wierzchowiec. Już skończyłem dzisiaj karczmę na tym koncie.
Trzy potki mam, to na razie nie będę żadnej kupował. I jeżeli wam się spodobał ten filmik, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie na pozytywie i żegna się z wami Kuba 2010 i narka!